Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Body Coach TV. Dzisiaj w innych warunkach. Wyszłam sobie na osiedle. Dzisiejszy trening będzie z ketlem. Mam nadzieję, że macie taką kulę w domu. Jeżeli nie, to sprawdźcie sobie, dlatego że to jest bardzo fajny przyrząd treningowy. Nie trzeba wychodzić na siłownię, żeby zrobić trening siłowy. Można zrobić go dosłownie wszędzie, w domu bądź na powietrzu, tak jak ja. Na czym będzie polegał dzisiejszy trening? Będzie trzeba wykonać 3 serie drabinki. Drabinka oznacza, że ćwiczenia będą narastały liczbowo. W pierwszej serii będzie jeden cykl, zaraz powiem, na czym ten cykl treningowy cały będzie polegał. Później 2 cykle, 3 cykle i kończymy 4 cyklami. W ten sposób skończycie jedną dużą serię. Takich dużych serii macie do wykonania 3. Ciężar dobieramy tak, żeby był Wam potrzebny odpoczynek pomiędzy tymi cyklami i pomiędzy prawą a lewą ręką. Jest to trening bardziej skupiający się na sile. Teraz pokażę Wam, na czym będzie polegał taki cykl. 1. Składa się z 4 ruchów. Pierwszy ruch swing, drugi clean. Robimy wypad nogą do przodu, tą, która trzyma kulę. Wracamy i press. To jest jeden cykl. Zmieniamy rękę. Swing, clean, wypad i press. Tak jak mówiłam, 2 cykle w kolejnej serii. Swing, clean, wypad, press i uwaga, stąd można od razu zaatakować znowu do swinga. Swing, clean. Pamiętajcie o tym, że tutaj nadgarstek powinien być prosty, a kula jest oparta na przedramieniu. Wypad, press. Zmieniamy rękę. 2 cykle. Swing, clean, wypad, press. I od razu. Swing, clean, wypad, press. Następnie kontynuujecie po 3 cykle na prawą, 3 na lewą. Kończycie na 4 na prawą, 4 na lewą i w ten sposób macie jedną dużą serię. Takich serii musicie zrobić, takich dużych serii musicie zrobić 3. Pamiętajcie o odpowiednim doborze ciężaru. Ja mam tutaj 8 kg, jest to dla mnie bardzo lekki ciężar, przy którym praktycznie niewiele bym się zmęczyła, natomiast chciałam Wam pokazać, jak to będzie wyglądało. Wy natomiast postarajcie się dobrać tak obciążenie. Oczywiście, jeżeli nie macie dużej ilości ketli w domu, to zróbcie z tym, co jest. Natomiast jeżeli macie możliwość wyboru, postarajcie się zrobić najcięższym możliwym dla Was, aby technika była zachowana, ale tak, żebyście odczuwali już spore zmęczenie podczas kończenia czwartego cyklu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!